Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem opowiem wam o Villentretenmercie, zwanym też inaczej Borchem Trzykawki, potężnym przedstawicielu rasy Złotych Smoków, który dzięki wykorzystaniu magii zawartej w swoim organizmie potrafił zmieniać dowolnie swoją fizyczną formę. Dzięki tej umiejętności Geralt poznał go również jako tajemniczego szlachcica, który zresztą w późniejszym etapie został przyjacielem zarówno Białego Wilka, jak i Barda Jaskra. Jako przedstawiciel teoretycznie zagrożonego gatunku obiera sobie za główny cel swojej egzystencji przetrwanie swojej rasy. W sumie dzięki swojej partnerce Myrta Brakke pozyskuje jajo, ostatnią nadzieję na swojego przyszłego potomka. Strzeże go niczym lwica swoich młodych, ukrywając się w różnych zakamarkach niedostępnych krain. Mimo że ogólnie reasumując, pała do ludzi dużą dozą szacunku i sympatii, to gdy w grę wchodzi bezpieczeństwo jego potomka, nie waha się spowalniać ludzkich napastników, obsypując ich kamieniami podczas przeprawy przez wąwóz. W swojej ludzkiej formie przypominał rosłego mężnego podróżnika z bujnie porośniętą głową, włosami koloru kasztanowego. Przy czym w serialu Wiedźmin od Netflixa był już troszkę siwy. Ze względu na swój charakter nie skupia swojej uwagi na modzie, dlatego też pod względem ubioru nie wyróżnia się niczym szczególnym. Jego znakiem rozpoznawczym jest tunika z trzema czarnymi ptakami na złotym polu. To właśnie dzięki tej ozdobie zawdzięcza swój przydomek Trzykawki. W ramach ciekawostki był to oficjalny herb jednego z polskich rodów szlacheckich. Jako znakomity obieżyświat posiadał również swoich oddanych ludzkich kompanów, w tym dwie Zerrikanki T V, które zarazem doskonale posługiwały się bronią białą i strzegły go podczas podróży. W smoczej formie wyróżniał się pośród innych prastarych gadów złotymi łuskami, długą szyją i pyskiem usianym wyjątkowo równymi ostrymi zębami. W porównaniu do zielonych czy też szarych smoków nie grzeszył również rozmiarami, jednak dobre proporcje ciała i odpowiednia jakość masy mięśniowej pozwalały mu być zwinnym niczym kot podczas ataku na myszy. Niestety nie wiemy za dużo o historii jego życia. Wiadomo jedynie, że podczas młodzieńczych lat często podróżował po ludzkich krainach w człowieczej postaci. W ten sposób nabył szacunku dla ludzi i ich woli przetrwania. Podczas jednej ze swoich eskapad w pewnym momencie na swojej drodze napotkał Geralta, który przyjmował w tamtym czasie zlecenie na bazyliszka. Po długiej rozmowie, do której doszło w karczmie pod zadumanym smokiem, połączyła ich szczera więź zrozumienia i przyjaźni. Los przeciął ich drogi również w pierwszym sezonie serialu Wiedźmin od Netflixa. Wydarzenia tamtych dni opowiadały o wyprawie zorganizowanej przez Niedamira w Górach Pustulskich. Zadaniem grupy składającej się z Geralta z Rivii, Rębaczy z Greenfield, Jarpena Zigrina i jego ludzi, rycerza Ejka z Denecji, Borcza, dwóch Zerrikanek T V oraz dwóch czarodziejów Doregari i Yennefer było upolowanie smoka zagrażającego krainie. Przerażającą poczwarą okazała się samica Villentretenmerta, Myrta Brakke, która chroniła ich potomka. Po dotarciu do gniazda i starciu z błędnym rycerzem, siepaczami Jarpena czy też milicją hołopolską, W formie smoka zdradził Geraltowi ocalałym, że jest jego przyjacielem Borchem Czykawki, po czym odleciał wraz ze swoim potomkiem. Los Myrdbracke był już niestety przesądzony, gdyż na Hołopolu została otruta przez przewodnika wyprawy Kozojeda. Jeśli chcecie, abym przygotował materiał o Szewczyku Dratewce Uniwersum Wiedźmina, dajcie znać w komentarzach. W ramach ciekawostki, według drugiej części gry Wiedźmin Zabójcy Królów, potomkiem Borcha był smok Saesenthessis, zwany w ludzkiej formie Saskią. Sam Złoty Smok w ludzkiej formie gościnnie pojawił się również w grze Wojna Krwi Wiedźmińskiej Opowieści. No i oczywiście w naszej polskiej adaptacji Wiedźmina z przełomów tysiącleci. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!